Do piętnastego maja do Urzędu Miejskiego wpłynęło pięć wniosków o zajęcie pasa drogowego pod tak zwane ogródki przy restauracjach na terenie Starego Miasta. Myślę, że bardzo dobrze wpłynie na atrakcyjność, ponieważ zaobserwujemy, myślę, to na naszych kontach, tak, że, że zaczną wpływać do naszego budżetu środki z, tych, z tego zajęcia pasa. Dodam jeszcze, że przedsiębiorcy na samym początku pandemii wynegocjowali z nami, spodziewając się, że ten ruch turystyczny będzie no, inny, tak, trudniejszy niż w normalnych latach, wynegocjowali z nami stawkę, o czym zresztą już z Państwem rozmawialiśmy, z roku dwa tysiące dziewiętnastego, czyli stosowny projekt uchwały już w owym czasie trafił do Rady Miasta i ta stawka została utrzymana na poziomie jeden złoty za metr kwadratowy, gdzie były propozycje podniesienia tej opłaty do dwóch złotych. Ale rozumiejąc to, w jak trudnej sytuacji się znaleźli przedsiębiorcy, zostawiamy stawkę z roku dziewiętnastego.